Szczęść Boże Państwa i moim gościem jest pan redaktor Dominik Cwikła. Witam serdecznie, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Akurat pan redaktor jest publicystą mojej rodziny, ale głównie portalu Prawy kropka p l, także cieszymy się z obecności. I chciałbym dzisiaj porozmawiać między innymi o demokracji, bo zna się na tym, chyba pracę pisał pan redaktor Dominik. Proszę powiedzieć, bo są różne spojrzenie jest na demokrację. Inni, jedni uważają, że demokracja to jest ważne, że wszystko demokratycznie da się zrobić. Na przykład w kwestiach moralnych nie może być demokracji. Proszę powiedzieć, jakie jest stanowisko pańskie.
Znaczy moje stanowisko jest takie, że no właśnie jak ksiądz wspomniał, niedawno miałem obronę pracy magisterskiej w końcu, po dwóch latach, trochę po czasie. W trakcie zbierania tej materiału tej pracy zmieniłem stanowisko ze sceptyka wobec demokracji, który jakoś ją tolerował, na stanowisko całkowicie antydemokratyczne.
A.
Generalnie jeżeli chodzi mowa o demokracji, zawsze trzeba sprecyzować, co ma się na myśli. I tutaj najłatwiej zacząć od tego, czym demokracja nie jest, bo
A no właśnie, czym demokracja nie jest?
Demokrację często się przedstawia jako synonimy wolności, moralności, sprawiedliwości, a to jest błąd, bo moralność to moralność, sprawiedliwość sprawiedliwość, a demokracja to tylko i wyłącznie wola większości, nic więcej. To, co większość wybiera, lud, tak? Trzeba by też zdefiniować, co jest ludem, ale to już to oddzielna kwestia.
Tak.
Generalnie kwestia jest taka, że ludzie mogą wybrać błędnie, ludzie mogą wybrać źle, niegodziwie.
A no właśnie.
I tu może taki bardzo dobry przykład podam, no jaskrawy oczywiście, ale no Trzecia Rzesza Niemiecka.
A no właśnie.
Adolf Hitler został wybrany całkowicie demokratycznie.
Demokratycznie zgoda, bo tam u Niemców jest coś takiego. To, co władza powie, oni akceptują. Nadal tak jest. To, co władza powie, to oni y, na przykład jak będą, y, zaproponują szczepionki, które są złe, wiemy, że złe są szczepionki y, na koronawirusa, to oni to zaakceptują.
Tak.
I to samo z Adolfem Hitlerem było.
No i no bo dzisiaj, jeżeli większość zaakceptuje, że wolno mordować dzieci nienarodzone, to to jest dobre z perspektywy demokracji, chociaż nie...
Że eutanazję przeprowadzać, demokracja może też. A tak.
Dokładnie tak. Tak więc pamiętać trzeba zawsze, że demokracja jest tylko i wyłącznie wolą większości, nie musi być moralna, podczas gdy demokracja sama z siebie zakłada, że to no właśnie ta wola większości jest wyznacznikiem moralności. Jeżeli coś większość chce, no to trzeba to ustanowić i uszanować, ponieważ jest to inaczej łamanie demokracji.
A w jakich zakresach jest dobra e, e, demokracja? Bo też istnieje, musi istnieć. E, no właśnie, w jakich zakresach, czy... czy...
Moi, moim zdaniem demokracja może mieć rację bytu w przypadku małych społeczności na małych terytoriach.
Zawsze podaje się jako przykład takiego państwa superdemokratycznego, gdzie to się sprawdza, Szwajcarię. No i to jest prawda, ponieważ Szwajcaria składa się z kantonów, które są bardzo mocno niezależne od siebie. Mają małą liczbę ludności i pewien bardzo mały obszar. W takich, no, przełóżmy na przykład na Polskę, powiedzmy gmina, okej, to tam można pewne rzeczy demokratycznie rozstrzygać, no bo kwestią gminy powinno być, czy tutaj finansujemy drogę, czy budujemy szkołę, robimy coś, remont, no to jasne, no to jest kwestia demokratyczna, można jak najbardziej coś takiego kogoś wy...
O tak. Czy też jak jest jakaś wspólnota mieszkaniowa, prawda, to wtedy y, głos, tak?
No to wówczas również, ale nie do końca, ponieważ we wspólnocie mieszkaniowej jest kwestia tego, kto jest właścicielem i ile ma udziałów. Trzeba, trzeba mieć to.
A, no tak, czyli bogaci mogą wtedy przegłosowywać innych i koniec.
No, bogaci albo osoby, które na przykład na to zapracowały. To jest właśnie też ciekawe, że demokracja się łączy akurat z socjalizmem.
Tak.
To jest bardzo ciekawe, że jednym z takich filarów demokracji jest równość.
No właśnie.
Wszyscy jesteśmy równi. To jest nieprawda.
Nieprawda.
Ja nie jestem równy z księdzem, ani ksiądz ze mną.
Nie, no jasne.
Ja nie mogę Komunii Świętej.
Bo pan ma więcej pieniędzy niż ja i już nie jesteśmy równi.
Polemizowałbym, ale, ale nie, tak na, na poważnie przekładając, bo to jest też bardzo istotne w demokracji, że demokracja tworzy wokół siebie pewien taki kult religijności.
<laughs> Ale to żart.
Ja uważam, że ja nie, nie mogę pewnych rzeczy, które ksiądz może robić, tak? Chociażby spowiedź, udzielanie Komunii Świętej, a demokracja nie.
Tak, tak.
Demokracja już się tutaj sprzeciwia, po cichu, choć coraz częściej już jawnie, ale przecież jest mowa o tym, że trzeba kobiety na księży wyświęcać.
No właśnie.
Albo, albo też są takie głosy, że w sumie to właśnie wierni mogą sobie udzielać Komunii Świętej, na przykładzie na przykład tych szafarzy nadzwyczajnych. Coraz niektórzy księża robią tak, że po prostu wykorzystują to do tego.
Także nie chce im się udzielać Komunii Świętej, biorą szafarze, ale w wielu miejscach, tam gdzie powiedzmy, czy mało jest księży i tak dalej, jest to uzasadnione.
No tak. I to jest demokratyzacja.
Czy na przykład, no chociażby tak, sprawa niedzieli. Szafarze mogą iść do chorych w niedzielę, gdzie jest bardzo ważne, żeby ludzie otrzymali Chrystusa, ci, którzy są obłożnie chori, że, bo wtedy księża nie mogą iść. Także jest to w miarę dopuszczalne, ale to nie kwestia de- demokracji, tylko to Kościół powinien ustanawiać, decydować o tym, a nie, nie demokracja. Tak jak pan redaktor wspomniał o tym, że e, święcenia kobiet i tak dalej, czy no wiemy, że w Niemczech tak jest, tam, tam głównie świeccy decydują, tam za wiele nie, nie ma, duchowieństwo nie ma za wiele nic do powiedzenia, tylko oni decydują o tym, co będzie, ile osób będzie przystępować do Komunii Świętej, bo ich stać na to, czy będzie stać, czy nie, to samo w Austrii jest. I to jest, to jest niedobre.
Jeszcze tak w tym temacie tej religijności demokracji, to Christopher Ferrara, Ferrara właśnie zwrócił uwagę na to. On, on napisał taką książkę, bardzo polecamy, Wolność, Bóg, który zawiódł. I on tam zwraca uwagę, że na przykładzie państwa amerykańskiego, że generalnie wszystko opiera się właśnie na idei demokracji i wolności. On tam też uzasadnia, że to jest ze sobą sprzeczne, ale to może kiedy, może przy innej okazji.
Mhm.
Główną religią tak naprawdę w Stanach Zjednoczonych jest demokracja. Inne religie mogą funkcjonować pod warunkiem uznania, że to państwo i jego ideologia są najwyższą religią. Nie, właśnie taki, taki ciekawy aspekt zwrócił uwagę, że księża w Stanach Zjednoczonych za bardzo nie mogą mówić o tym, że, że jest jeden Bóg i że, że, i, i, że wiara katolicka jest prawdziwa, ponieważ to uderza w Konstytucję Stanów Zjednoczonych, która mówi, że wszystkie religie są równe i żeby Kościół katolicki mógł funkcjonować, księża i wierni, trzeba, chociażby milcząc, tak, przemilczając ten fakt, trzeba akceptować taką tezę, że wszystkie religie są równe. To no, dla, dla mnie jako katolika,
No jest to niedobre, nie znam dokładnie teraz, kiedyś częściej jeździłem do Stanów Zjednoczonych, ale to jest, gdyby tak było, to niedobrze.
no, no dla mnie jako katolika religie nie są. Nie.
Po prostu wiemy, że Kościół jest hierarchiczny i zapomina o tym.
Wielu, os- wiele osób o tym zapomina.
No też jest w kwestii wyboru papieża, to też jest demokracja, no a kardynałowie decydują na konklawę, ale władza papieża jest władzą absolutną. Koniec. I papież, jeżeli wypowiada się w sprawach obyczaju i wiary, wtedy jest nieomylny, a tak nie jest, jak sobie w innych sprawach wypowiada. No i, i, i tutaj, jeżeli jest sobór i tak dalej, to wtedy e, kolegium e, kardynałów z papieżem, to wtedy wiemy. E, no ale i, i Kościół jest najmniej demokratyczny, bo tak jak mówię, papież ma pełnię władzy.
Ale zauważmy, że gdy jest sobór, gdy jest sobór, to zauważmy, że to nie jest tak, że wszyscy wierni mają prawo głosu, tylko tak jak wspomniał, biskupi, kardynałowie, ewentu- ewentualnie, ewentu- ewentualnie jakieś autorytety teologiczne.
Nie, nie, tylko kardynałowie. Tak. No ale oni przygotowują, jeżeli Sobór, wiemy jak Sobór Watykański drugi, też Karol Wojtyła, no nasz późniejszy papież, to też wiele przygotowywał spraw związanych między innymi z encykliką, która później wyszła przez Pawła szóstego, Humanae Vitae.
Ale, ale, nie, ale nie, nie wszyscy, nie wszyscy ludzie.
Papież tutaj był specjalistą, nasz Jan Paweł drugi. I on jako kardynał to, to wiele przyczynił się do tego, do, do, do powstania tej, tej encykliki Humanae Vitae, a później on wydał nam Evangelium Vitae, czyli Ewangelia Życia. Także tutaj i wiemy, eksperci przygotowują pewne rzeczy na, na sobór czy na synod i wtedy dopiero zbiera się to i na, na jest, jest później końcowy de, de, dokument w uzgodnieniu z kardynałami.
No właśnie, a, a, nie, a, nie, a nie w uzgodnieniu ze wszystkimi.
A nie...
Bo wtedy byśmy mieli właśnie kobiety, kobiety księży, msze, msze dla homoseksualistów.
Tak, tak, tak. Tak. Nie, nie, no to w ogóle porażka. No. No.
Zresztą już tam jedna tam organizacja religijna już coś takiego robiła parę tygodni temu, pamiętam, chyba na Kubie to było.
No.
Zrobili mszę dla L G B T i tam właśnie zjechał ekumeniczną mszę dla L G B T. Był właśnie jakiś ktoś, kto się podawał za księdza katolickiego, ktoś, kto się podawał za pastora i za tego prawosławnego kapłana popa, tak?
No. Mhm. No.
No i rzekomo była to msza dla L G B T ekumeniczna.
No, czyli uwiarygodniło się to dziadostwo L G B T.
No tak. No ale właśnie w, odwo- w odwołaniu do woli ludu.
Czyli, o, właśnie, czyli to jest złe, to jest e, socjalistyczne, tak? Właśnie, to łączy się z tym.
Łączy się z tym.
E, w niektórych przypadkach, jak, jak, jak pan wspomniał, może być demokracja, e, ale często ona niszczy wiele rzeczy, niszczy godność człowieka, niszczy, e, powiedzmy, w przypadku wiary katolickiej, niszczy ten fundament wiary, prawda, gdzie Chrystus, e, e, powiedzmy tutaj, szczególnie w Nowym Testamencie, mówi o tej miłości i tak dalej. I on uzupełnił stare prawo, czyli dekalog jest ważny, ale uzupełnił w to największe przykazanie miłości. Ale też ważny jest dekalog i tyle. I nie da się zmienić dekalogu, a niektórzy chcieliby demokratycznie zmienić i to jest złe.
Jeszcze tutaj tak był wspomniany Jan Paweł drugi e, i są te jego słowa dosyć słynne i które wydaje mi się, że są jako uzasadnienie dla demokracji, po prostu właśnie takie potwierdzenie jej ubóstwienia jest to traktowane, a błędnie. Bo tam papież Jan Paweł drugi, on wymienił pewne zalety demokracji, wskazując, że Kościół docenia niektóre rzeczy i wydaje się, że demokracja jest systemem, w którym człowiek i katolik może funkcjonować. Tylko dwie rzeczy. Po pierwsze, on tego nie stwierdził ze całą stanowczością.
Tak.
Generalnie tam były wymienione pewne pozytywne cechy, ale bez żadnego stwierdzenia, że w takim razie jest ona dobra.
No tak, zgoda.
Po prostu wskazał, że pewne są.
Tak, tak.
I druga rzecz.
No to tak jak, jak pan wspomniał, że w niektórych mniejszych społecznościach to, to jest, istnieje demokracja, ale jeżeli na całość się rozszerza demokrację, no to wtedy jest...
Druga rzecz to ostrzegł, że demokracja bez wartości może się prze, przemienić w ukryty totalitaryzm. No i, pyta, no i pytanie, czy w sumie, bo wszędzie, gdzie obserwujemy jakiekolwiek państwo, wszędzie to zmierza w kierunku totalitaryzmu, każda demokracja.
Tak.
Państwo ingeruje w kwestie, w które nie powinno ingerować. No, chociażby nawet nauczając w szkołach, tak? Jest niebezpieczeństwo, że w zeszłym roku to chyba było, tak? Te tęczowe piątki. No, ja nie mam jeszcze dzieci, ale nie, no, gdyby była sytuacja, żebym się dowiedział, że posłałem dziecko do szkoły, no, no bo jest obowiązek i, i się dowiaduję, że nagle był tęczowy piątek, no to nie wiem, jakbym zareagował.
Tak. Tak. No tak. No i przebierają dziewczynki za chłopców i, i odwrotnie.
A w Niemczech? A w, Niem- w Niemczech, w Niemczech z kolei przecież jest obowiązkowa tak zwana edukacja seksualna w szkołach, za opuszczenie której są bardzo poważne reperkusje wobec rodziców wyciągane, włącznie z odbieraniem dzieci. No i
No i, i to jest łamane Pismo Święte, czyli e, e, gdzie Księga Rodzaju mówi, że, że związek, małżeństwo, związek mężczyzny i kobiety. No i tyle i koniec.
I, i to jest niszczenie tego, tych wartości. Zresztą widzimy to też w Nowym Testamencie wiele jest.
Ogólnie to jeśli chodzi jeszcze tak wracając do Jana Pawła drugiego, tego właśnie komentarza o demokracji, to mi się to bardzo kojarzy, trochę innymi słowami, tak? Ale w Rerum Novarum e, papież Leon trzynasty z kolei, on opisywał właśnie kapitalizm i socjalizm. No, skracając, socjalizm jest zły z natury, kapitalizm jest niedoskonały, ale katolik może w nim funkcjonować, tolerujemy, tak? Podobnie to widzę mniej więcej właśnie te słowa papieża o demokracji, że da się funkcjonować pod pewnymi warunkami i nie uznajemy, że to jest jakiś idealny system.
Tak. Czyli to, co było powiedziane w naszym nagraniu.
Tak jest.
Drodzy Państwo, moim Państwa gościem był pan Dominik Cwikła, specjalista między innymi od demokracji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, szczęść Boże.